Cześć, witam Was wszystkich. Na początku chciałbym Was przeprosić, że przez 2 dni niestety nie udało mi się nic obstawić. To znaczy obstawić się udało, ale nie nagrałem żadnego filmiku. Bardzo ciężkie 2 dni w pracy. We wtorek mamy służbowy wylot do Stambułu na targi. Musieliśmy dograć pewne tematy właśnie związane z tym. Firmę trzeba prowadzić, także naprawdę bardzo ciężkie 2 dni w pracy. Bardzo chciałem nagrać, nie udało mi się, dosłownie w wolnej chwili. Od rana do nocy siedzieliśmy w robocie. W wolnej chwili udało mi się wczoraj obstawić jeden kuponik, bo przyszło mi bonus za stówkę. Ja Wam go teraz pokażę. Za stówkę było do wygrania 11 144 zł dokładnie. Ale to tak jak mówię, to było przy papierosie obstawiane na szybko. Ja oczywiście dzisiaj jakieś tam mecze były i też już myślałem nad Vallecano, żeby obstawić remis dwójkę. Nie zdążyłem. Jutro wstaję o 6, nagrywam dla Was filmik, robię analizy. Chciałem dzisiaj coś tam nagrać, ale nie chcę tak po prostu bez przeanalizowania tego na szybko, byle żeby było, tak? Jakieś tam niemiłe komentarze się pojawiały, że 5 filmików i koniec. Nie, wcale tak nie jest, tak? My oczywiście będziemy to kontynuowali, rozszerzali się, powiększali każdego dnia grono. Będą nowe rzeczy wstawiane, nowe rzeczy robione, ale to jeszcze dajcie nam chwilkę, naprawdę ciężkie 2 dni. Zobaczcie, tutaj wczoraj obstawiłem sobie przy papierosku, naprawdę przy papierosie, meczyk za tą stówkę bonusową, którą otrzymałem od STS-u. Zobaczcie, Fiorentina 20, 2-1 plus 2,5 bramki były 3, Alkmaar plus 2,5 były 3, fajny kurs złoty 87, Partizan plus 2,5, 5 bramek, można było spokojnie jeszcze wyżej lecieć, bardzo fajny kurs złoty 85, Austria Wiedeń plus 1,5, akurat idealnie weszło, złoty 24, trochę niższy. Villarreal chciałem obstawić plus 3,5, ale się zawahałem, wycofałem, zrobiłem 2,5, siadło, tak. West Ham plus 2,5, też bardzo fajny kurs, były 4 brameczki. Gent plus 1,5, idealnie 2 brameczki. FC Köln 3 bramki, też siadło, złoty 51. Tutaj też na styk. No i oczywiście Lech zawalił 2,5 bramki. Niestety były tylko dwie, szkoda właśnie. I drugi mecz, cały czas myślałem, że tylko jeden mecz mi nie wszedł, ale jednak też drugi, tutaj Maribor było plus 1,5, 0-0, więc nie weszło, tak. Kolejny mecz, Slovan Bratysława, plus pół bramki, jedna, wszystko siedzi, tak. Rapid Wiedeń, plus 1,5, dwie, też weszło. Szkoda tych dwóch meczy, za stówkę 11 tysięcy wyciągnąć, bajka, tym bardziej nie za swoje pieniążki, tylko bonusowe. No trudno, nie udało się.
Ja, tak jak mówię, jutro wstaję o 6, nastawiam budzik. Najpierw analizuję mecze, około 8-9 nagrywam filmik. Na pewno będzie przed południem na cały weekend, będzie kilka kuponów, także każdego zainteresowanego serdecznie zapraszam. Jeszcze raz przepraszam, ale ciężkie dni dwa mieliśmy, coś za coś, tak? Każdemu życzę zieloności. Mam nadzieję, że dzisiejsze kupony, które obstawiliście, wejdą, a jutro widzimy się i już bez takich niemiłych komentarzy, które dzisiaj otrzymywałem, bo to naprawdę nie było ode mnie uzależnione, tylko musiałem zrobić pewne rzeczy i dopiąć do końca przed tym właśnie firmowym wyjazdem. Dzięki wielkie, trzymajcie się. Trzymam kciuki za Wasze kupony. Hej!